Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Szczęście, które już do Ciebie idzie. I będą trzy karty do wyboru. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Ja Wam zaraz to przesunę, dobrze? Jeden, dwa i to jest trzy. Ok. Jedyneczka. Jakie szczęście do jedyneczki idzie? Pamiętajcie oczywiście, że czytanie jest ogólne, czyli tutaj nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie, tak? I patrzymy, jakie szczęście idzie do jedyneczki. Co do jedyneczki idzie? Ja przepraszam, ale dzisiaj tak tutaj jakoś, no dziwnie tutaj ta jakość jest, nie wiem dlaczego. Tak dobrze tych kart nie widać. Coś z ostrością mam nie tak. I teraz tak, moja droga jedyneczko, jeżeli chodzi o Ciebie, to tutaj karty pokazują, że będziesz uwalniać się z jakichś blokad. Mhm. Możesz mieć taką tendencję od jakiegoś czasu w sobie, że w jakiś sposób się blokujesz, zamykasz na coś, dużo myślokształtów tworzysz, coś czarno widzisz, czarne scenariusze w swojej głowie tworzysz, tak? I tutaj też przede wszystkim te emocje mogą być takie trudne, ciężkie. No to tym szczęściem u Ciebie jest to, że Ty z tych blokad, z tych trudnych emocji będziesz się uwalniać. Do niektórych z Was idzie mężczyzna. To nie jest do każdego przekaz. Nie, nie, nie. Jeżeli jesteś osobą, która poszukuje szczęścia w miłości, no to właśnie tym szczęściem jest tak jakby jakiś mężczyzna, jakiś nowy początek z mężczyzną.
Ale również tutaj też karty chcą powiedzieć, że to może być też wspierająca w ogóle osoba w Twoim otoczeniu. Jakiś mężczyzna może być dla Ciebie taki wspierający, pomocny, życzliwy, przyjacielski, pozytywnie nastawiony do Ciebie. Szczęściem też u Was jest to, że mogą aktywować się różnego rodzaju dary, talenty. To, to co ukryte, to co zakryte. Bardzo dobra intuicja i takie, powiedziałabym, robienie porządku, polepszenie sytuacji w jakiejś przestrzeni międzyludzkiej, w jakimś towarzystwie, w jakimś otoczeniu. Karty mi pokazują. Szczęściem również jest u Ciebie obfity czas w jakąś energię pracy i zarabiania. To, ile włożysz energii w coś, czasu własnego, pomysłu, to będziesz w jakiś sposób dostawać, tak? Czyli tutaj tym szczęściem może być praca, zatrudnienie gdzieś, ale również jakieś Twoje projekty, jakieś Twoje rzeczy przez Ciebie wykonywane. Sam, sama możesz coś tworzyć, jakieś rękodzieła, cokolwiek takiego i to może dawać Ci jakąś obfitość finansową. Ale przede wszystkim u Ciebie tym szczęściem, które już idzie, to jest właśnie ta sytuacja, gdzie Ty poczujesz się bardziej szczęśliwa, bardziej spełniona, bardziej radosna, jedyneczko, tak? I będziesz uwalniać się z tych jakichś takich dziwnych blokad, z takiej tej gdybologii, z takiej tej energii braku wdzięczności, braku radości. Z tego tutaj będziesz, to będziesz uzdrawiać u siebie. I uważam, że to jest bardzo fajny i bardzo ładny przekaz dla Ciebie. Zobaczymy sobie, jakie jeszcze do Ciebie szczęście idzie. No proszę bardzo, Wszechświat Ciebie bardzo mocno wspiera. Idzie do Ciebie jakaś obfitość, jakieś zadowolenie, jakaś radość. No i widzisz, wyjdziesz z jakiegoś, z jakiejś mentalności. Jesteś w jakiejś klateczce mentalnej, w jakiś sposób się gdzieś blokujesz na przypływ szczęścia, na tą radość, na te zadowolenie, na te spełnienie się, no to tym szczęściem u Ciebie jest to, wyjdziesz albo z tego narzekania, albo z bycia ofiarą w życiu, albo z jakiejkolwiek innej mentalności, ale z tego się wyswobodzisz i tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka. Jakie szczęście już do dwójeczki idzie. To jest też wybór na dziś dla mnie, mój wybór. Dla dwójeczek. Jakie szczęście idzie do dwójeczek.
Bardzo fajna energia. No i co tutaj z tą ostrością jest? Coś poklikałam i chyba już jest lepiej trochę. <laughs> Dobrze. Moje drogie dwójeczki, jakie tu szczęście? Możesz otrzymać fajną wiadomość. To, na co dłuższego czasu czekasz, do Ciebie przyjdzie. Fajna, pozytywna informacja, wiadomość. Szczęście może być też to, że po prostu ktoś Ciebie zauważy, dostrzeże, ktoś zaproponuje Ci jakąś współpracę, jakieś spotkanie, jakąś rozmowę. Możesz też otrzymać jakieś zaproszenie gdzieś do kogoś. Ktoś Ciebie może chcieć zaprosić, ktoś się może do Ciebie odezwać lub ktoś może chcieć się do Ciebie wprosić po to, żeby mile spędzić z Tobą czas. Przede wszystkim, moja droga dwójeczko, tym szczęściem u Ciebie to będzie taka sytuacja, że Ty dostrzeżesz, kto Ci sprzyja, a kto Ci nie sprzyja i będziesz robić porządki w swoim życiu, w swojej przestrzeni, w swoim otoczeniu. Również też mam takie wrażenie, że bardzo mocno przyjrzysz się swojemu zdrowiu i zwrócisz uwagę bardzo mocno na to, co jesz, co spożywasz, co Ci służy, co Ci nie służy, co szkodzi Twojemu zdrowiu i tutaj tym szczęściem będzie to, że Ty odkryjesz, jakie pokarmy są przez Twój organizm przyswajalne, jakie nie. I możesz tutaj chcieć coś wprowadzić, jakieś zmiany, takie poważne zmiany żywieniowe do swojego życia. Też widzę u Ciebie, droga dwójeczko, że ten najbliższy czas, w tu i teraz, kiedy będziesz tego słuchać, bo to jest na już czytanie, myślę, że Ty również znajdziesz w sobie bardzo dużo spokoju. Będziesz potrafiła, dwójeczko, balansować, będziesz potrafiła uspokajać myśli, emocje, szukać tej równowagi. Będziesz potrafiła dzielić obowiązkami u siebie. Dziś robię to, potem mam czas dla siebie, później robię znów to i tamto. I tutaj tak właśnie karty pokazują. Będziesz bardzo dobrze dzielić obowiązkami. Ja też widzę, że mm, tym szczęściem u Ciebie może być również taka sytuacja, że znajdziesz czas tylko dla siebie. Tylko dla siebie. Postawisz siebie na pierwszym miejscu i znajdziesz ten czas dla siebie, bo może jesteś osobą, która zawsze jest dla innych, a mało jest ciebie dla siebie. No to tym szczęściem będzie odkrycie siebie dla siebie i znalezienie tego czasu tylko dla siebie. Bardzo tutaj dużo wiadomości. Możesz mm, dzielić się swoją wiedzą, możesz pracować ze słowem, możesz bardzo szybko pozyskiwać wiedzę, zdobywać wiedzę, ale tutaj też komunikacja będzie miała kluczową rolę w Twoim życiu, ważne znaczenie będzie odgrywać ważną rolę w Twoim życiu. Myślę też, że y, Wiele sytuacji się wyjaśni. Jeżeli kogoś o coś podejrzewasz, uzyskasz konkretną odpowiedź. Odkryjesz, dowiesz się i będziesz podejmować słuszną decyzję, co dalej z tą sytuacją robić, ale to będzie w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu się wyjaśniać i rozwijać. Ja też widzę, że mm, dla niektórych z Was szczęściem może być taka informacja, że jakiś mężczyzna może na Twojej drodze życia stanąć, możesz sobie z jakimś mężczyzną pisać, konwersować, rozmawiać, próbować, nawiązywać bliższą relację, a nawet może dojść do jakiegoś wspólnego spotkania. Karty tutaj mi pokazują. Jakie tu jeszcze szczęście idzie do dwójeczki? Proszę bardzo, Wszechświat Cię wspiera. To jest podobny przekaz jak przy jedyneczce. Jakaś obfitość na Ciebie spływa i możesz być bardzo dobrym nauczycielem dla kogoś, ale możesz też być dwójeczko, to może być taki dobry moment w Twoim życiu do tego, żeby zdobywać wiedzę, żeby się nią dzielić, ale żeby ją też pozyskiwać, czytać, uczyć się, zdobywać. Także no taki tutaj przekaz. Podobnie myślę jak przy jedynaczce, jeżeli zastanawiałaś czy zastanawiałeś się nad wyborem jeden, to może warto sobie też odsłuchać, czemu by nie? Ale przede wszystkim tutaj te szczęście u Ciebie to jest, Ty masz uwierzyć w siebie, Ty masz uwierzyć w to, że Ty masz ogromne wsparcie, Ty masz przejmować inicjatywę w swoim życiu i Ty masz działać. Ty jesteś tym magiem, Ty jesteś tym kreatorem, Ty jesteś tym twórcą. I to, jak będziesz do swojego życia podchodzić, to jak będziesz myśleć, tak się będzie realizować. A ja widzę, że tu będą pozytywne myśli, pozytywne nastawienie, bycie w obfitości, bycie w radości, bycie we wdzięczności, czyli Ty tu będziesz jeszcze więcej tego wszystkiego pomnażać. Wszystkiego dobrego. Trójeczka. No i jakie tutaj szczęście już do trójeczki idzie? Dwie karty, dobrze, niech będą.
A trójeczka pokazuje mi się w takich energiach trochę depresyjnych, trochę smętnych. Trójeczka nie wierzy w siebie. Trójeczka nie wierzy w to, że to szczęście może przyjść. Trójeczka nie wierzy w to, że wiele spraw może się w końcu wyjaśnić, że czas najwyższy stawić czoła pewnym problemom, czas najwyższy podjąć jakieś decyzje i ruszać naprzód. Trójeczka woli się wycofywać, trójeczka woli się zamykać w sobie, trójeczka woli być w takich smutaśnych energiach. Możesz być trójeczko, możesz trójeczko mieć wrażenie, że jesteś pomijana w życiu, że szczęście cię omija, tak? Jeżeli ty tak się czujesz, to to czytanie jest dla ciebie. Jeżeli nie czujesz się w ten sposób, to to czytanie nie jest dla ciebie. To już po pierwszych słowach będziesz wiedzieć, czy ono z tobą rezonuje, czy nie. Jakie tutaj szczęście do ciebie idzie? Jakaś mała transformacja jest, ale to jest mała transformacja. Prawdziwa transformacja i prawdziwa zmiana w twoim życiu jest w przeszkodzie, bo ty w tą zmianę nie wierzysz. Tutaj masz tak? Ty w to nie wierzysz, ty mm, gdzieś uważasz, że nie, że u ciebie tak w życiu się dużo wydarzyło i tak się dzieje i już nie może być lepiej. Będzie, będzie lepiej, jeżeli ty uwierzysz w siebie, uwierzysz w swoją moc, jeżeli ty coś za sobą zostawisz. Ja nie mówię, że masz wszystko naraz zrobić, bo to nie da rady tak, tak? Ale jakiś etap, jakąś myśl, jakąś sytuację, jakąś sprawę, chociaż jedną sprawę domknij. To, co się ciągnie od dawna, to, co jest wielowątkowe. Zamknij to i otwórz się na coś zupełnie nowego. I wtedy to szczęście do ciebie zawita. Uważam też, że u ciebie, mm, tobie jest potrzebna jakaś rekonwalescencja. Tobie jest potrzebny czas tylko dla siebie. I tym szczęściem może być taka sytuacja, że ten czas będzie, on się znajdzie. Coś się w twoim życiu takiego wydarzy, że będziesz mieć ten czas tylko dla siebie, po to, żeby sobie przemyśleć, odpocząć, coś poukładać. I teraz tak, widzę też Ciebie jako osobę, która będzie wychodzić z jakiejś energii użalania się, cierpienia. Mhm. Ty będziesz zmieniać bardzo dużo w swojej głowie. Tutaj duże takie zmiany myśleniowe mi się pokazują. I od tego zaczniesz. I kiedy ty od tego zaczniesz, to twoje życie będzie się odmieniać. Towarzyszą ci jakieś trudne myśli, stany depresyjne. Czujesz, że w twoim życiu nie ma tego czegoś stabilnego, silnego, mocnego, na czym możesz budować swoje szczęście.
Jeżeli Ty uwierzysz w to, że to szczęście również może do Ciebie przyjść, to karta czwórki mieczy jest kartą małej, ale jednak transformacji. Jeżeli w to nie uwierzysz, dalej będziesz w tej mentalności ofiary, narzekania, smucenia się, czarnowictwa, to to szczęście Cię znów kolejny raz ominie. Także tutaj wszystko zależy od Ciebie. No niestety, wszystko zależy od Ciebie. Ty masz szukać różnych dróg możliwości. Dziś masz takie rozwiązanie, dzisiaj tak myślisz, dzisiaj tak podchodzisz do tej sprawy. Jutro już będzie zupełnie nowa, inna, świeża energia. Otwieraj się na nowe horyzonty, otwieraj się na nowe możliwości, otwieraj się na nowe perspektywy. One do Ciebie idą, one do Ciebie idą. Tylko Ty możesz być w tych energiach, gdzie Ty tego nie chcesz albo nie chcesz tego zauważyć. Także takie tutaj czytanie. I jaka tutaj energia dla trójeczek? Pokazuje się, jakie tu szczęście idzie. Masz się zmotywować. Masz się zmotywować do działania. Masz się zmotywować, trójeczko, do odwagi. Masz się zmotywować do tego, żeby przezwyciężać te problemy, żeby ruszać energią. Ty masz nie być w energii pogubienia, zagubienia. Ty masz otwierać się na nowe początki, tak? Szczęściem dla niektórych z Was może być też wejście w jakąś relację, w jakąś współpracę, w jakieś partnerstwo. To też może być szczęściem. Jeżeli masz partnera, to wysłuchaj go, przyjrzyj się jemu, zwierz się jemu, on cię może zmotywować do działania. Jeżeli jesteś osobą samotną, to poprzez kontakt międzyludzki, poprzez spotykanie się z ludźmi, poprzez odnowienie jakichś znajomości, relacji, odświeżenie tego, co gdzieś tam wygasło między tobą a jakimiś tam ludźmi, osobami, towarzystwem, możesz zacząć motywować się do tego, żeby coś w swoim życiu zmieniać. Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam.